Witam, oferuję dzisiaj na sprzedaż Audi A4 B8. Auto z 2009 roku, dokładnie z kwietnia. Sprowadzone z Francji. Wersja S-Line, 2 litry TDI, 140 koni. Postaram się tutaj pokazać mniej więcej, jak to auto wygląda. Zaraz sobie go obmierzymy miernikiem. Auto przyjechało w obecnym stanie, tak jak go widzimy. Nic tutaj nie było uszkodzone, nic nie wymagało żadnych napraw. Kwestia czyszczenia, mycia i tyle. A więc tak. Błotnik lewy, drzwi lewe, drzwi lewe tylne, błotnik lewy tylny, maska, błotnik prawy tył, drzwi prawe tylne, prawy przód i prawy błotnik, maska i zostaje nam dach. Także jak widać, auto jest całe w oryginale, nic tutaj nie było lakierowane, nic tutaj nie było poprawiane. Jakieś ślady użytkowania oczywiście znajdą się. Przykładowo zderzak widać, obicia malutkie z kamyczków, na masce widać też obicia, także to też świadczy o tym, że nie było malowane. Jeśli chodzi o jakieś tam grubsze wady lakiernicze, to generalnie no nie ma ich. Nie ma jakichś tam grubszych rys, jakichś grubszych wgniotek, czegoś, co by szpeciło mocno auto.
Widzimy, że auto miało wykupione tutaj coś do grudnia 21 i tutaj do grudnia 20. Także ktoś to auto użytkował, nim jeździł do samego końca. Widać, że aha, tutaj jest takie jedno pęknięcie, o, ta ramka jest tutaj, tutaj ma pęknięcie. Tak dookoła jest cała, a tutaj w jednym miejscu jest to pęknięcie. Lampy LEDowe, ksenon oczywiście. Przednia szyba była wymieniana, Pilkington z zerówką. Jeśli chodzi o boczne szyby, to jest lewy przód oryginał, jeszcze ma wypalane tablice na tym, lewy tył oryginał, malutka oryginał, tylna oryginał. Ma wypiaskowane numery na tych szybkach. Oryginał, oryginał, oryginał. Wszystkie szyby są w oryginale, oprócz przedniej, przodniej. No to jest z wiadomych względów. Kamyczek, cokolwiek, odprysk. Widzimy, że mamy tutaj czujniki deszczu i czujniki światła. Dlatego mamy już wskaźnik z auto. Wszystkie szyby w elektryce. S-line'owe siedzenia, no i całe wnętrze S-line'owe, czyli czarny sufit, czarne słupki. Wszystko jest czarne. Kierownica S-line'owa, trójramienna, multifunkcja. Auto na chwilę obecną ma 199 663. Skrzynia manualna sześciobiegowa. Klimatronik, nawigacji nie mamy. Podłokietnik skóra ładny. Fotele generalnie są ładne. Co tu więcej? Mamy tempomat, mamy komputer pokładowy. Może pokażę te siedzenia. Nie są wyhuśtane, nie są zniszczone. Tamten też, pasażera jest ładny. Generalnie jeśli chodzi o przebieg, to oczywiście podpisuję się pod nim. Przebieg jest oryginalny, 100%. Mam poświadczenie na to. Tak samo jak i gwarantuję, że auto nie było po żadnym dzwonie, tak zwanym. Silnik bardzo ładnie chodzi. Nic tam mu nie dolega. Fajnie to się zbiera, dobrze jedzie.
Spróbujemy to sobie przepalić. Koła 18 cali. Opona bardzo ładna. Z tyłu czujniki parkowania. Bagażniczek czyściutki. Dojazdóweczka na swoim miejscu. Wyklejka 105 kW. Na aucie oczywiście nie ma żadnej absolutnie korozji. Tarcze hamulcowe ładnie. Klocki są już słabe z tyłu. Ewentualnie klocki będą do wymiany. Nie wiem, może nawet sam wymienię je, są słabe, widzę. Tarcze nie mają rantów. Przód jest w porządku. Tył ma słabsze klocki. Jeśli ktoś będzie zainteresowany, zapraszam na oględziny, jazdę próbną. Dwa kluczyki w komplecie. Oczywiście auto jest po opłatach, kwestia tylko zarejestrowania 250 zł. Z tyłu nie ma LEDów, z tyłu są zwykłe żarówki, ale przód już mamy w ksenonie i w LEDzie, także jest spoko.